Halloweenowy update w Adopt Me! Hej, takie jest Dagon i witam was w update'cie z Adopt Me. W sensie nie z, w. Jak widzicie, zaraz zacznie się minigierka, którą y, wam oczywiście pokażę. I no, zaczniemy. Kurde, została nam jeszcze minuta. Chyba bym coś jeszcze w niej zrobił, jeśli zdążę. Dobra, o co mi chodzi? Chcę kupić Cerbera. Dobra. Skoro kupiliśmy już Cerbera, to go od razu założę i kupię do niego y, raid fotkę, którą mu założę po minigierce. Albo w sumie kupię ją po minigierce. A tak bez żartów nie kupiłem go. <laughs> Kupiłem go y, no dużo trochę przed nagraniem, bo już po prostu nie mogłem. Od razu zobaczyłem, że Cerber jest, to go musiałem kupić. Dlatego tam widzieliście, że tam miałem mniej robuxów. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O co w tym chodzi? Mamy boosta i im więcej mamy pumpkinów, no w tym też chyba szybciej chodzimy. Jak złapiemy te pumpkiny, to dostaniemy punkty. I im większy mamy ten score, to właśnie możemy dostawać cukierki. Cukierki możemy wymieniać na różne rzeczy, typu karoce, jakieś batboxy i różne rzeczy. Na przykład spider, yy, nie, spider coś tam, nie pamiętam. Są dwie minigierki, jest co Pumpkin Sma- Smash i tam, yy, <laughs> nie pamiętam nazwy. Ale jeśli chyba wejdziemy na jakąkolwiek, dostaniemy pumpkina. To jest eventowe, więc to chyba zniknie, ale może latać i jeździć, więc no można sobie polatać fajnie albo pojeździć. Po rundzie, jak się skończy w sumie to za osiem sekund, to wam pokażę, jak się tym lata, a potem kupimy pod sto dwadzieścia dwa candy. Jak się jeździ? Klik, klikamy E i klikamy dwa i mamy właśnie takiego pumpkina, ale nimi się, nimi się lepiej lata. Uuu, ale możemy go też wziąć i tu mamy jakieś wija. Dobra, kupujemy tą potkę w końcu. Buy now! Tu, tu, tu. Ciekawe, czy jakbym mu dał to jako E i cztery chyba. Jeśli on wtedy je. I możemy nim już jeździć. Mamy... O, duży, duży cerber. Przydałby się niewidzialny skin. I to by było dopiero. No dziwnie biega, ale nawet spoko. Ale to pewnie dlatego, że on tak szybko przebiera nogami. Teraz po prostu animacja się nie wyrabia i tak mną potrząsa. Patrz, jak przestanę, to patrzcie, jak on biega. No. A Cerbera nie, mo- nie musimy kupić tylko tam. Możemy Cerbera też, też kupić tutaj. A smutne jest to, że, na, że tutaj na topie mamy Cerbera, a Kitsune schowali do budy. Smutne to. A na ten update mamy tylko piętnaście dni, a zostało dziewięć, bo nagrałem to dosyć późno, ale no zawsze coś, bo w sumie od niedawna wróciłem do nagrywania. To już chyba w tym filmie byłoby na tyle, więc trzymajcie się. Taki no krótszy film, bo po prostu no to jest update i no nie wiem, co za bardzo tutaj mówić. Trzymajcie się, no i cześć.